I przy piłce otwartej siłą rzeczy ty jesteś i tak dalej. Powiem wam o takiej też zero-jedynkowości często u tych zawodników z kolei.
Wybrałem studia Rozumienie Gry ze względu na to, że podjąłem decyzję o odpowiedzeniu sobie na pytanie, w jaki sposób mogę kształtować siebie w pracy trenera, jak, jak, jak chciałbym się rozwijać.
Jesteśmy na drugiej edycji studiów podyplomowych Rozumienie Gry, których organizatorem jest EkstraTrener wraz z uczelnią Asbiro. Spotkała się tutaj grupa trzydziestu trenerów, którzy pracują w różnych ośrodkach w całej Polsce, wymieniają się swoimi poglądami na, na piłkę. Uczymy się, doskonalimy swój warsztat, no i co najważniejsze, też zdobywamy taką wspólną relację, która, która może zaowocować na pewno w przyszłości. Ten warsztat trenerski, który próbujemy tutaj mocno podnieść, no, pozwoli tą naszą piłkę polską troszeczkę polepszyć i wierzymy w to, że, że grupa takich osób, która spotyka się regularnie na, na bardzo wartościowych studiach, będzie mogła ten cel razem osiągnąć.
Ale my mamy dwóch, powiedzmy, środkowych obrońców u nas. E, automatycznie ten zawodnik jest przy tym, ten jest przy tym, czyli w momencie ataku jedność ofensywna.
Polecam wszystkim trenerom udział w rozumieniu gry. Tutaj nie tylko topowi prowadzący i organizatorzy, ale również atmosfera rozwoju, która pozwala wyciągnąć więcej nawet już ze znanych nam konceptów.
Na każdych wykładach można dowiedzieć się czegoś inspirującego i ciekawego na tle szkolenia zarówno młodzieżowego, jak i seniorskiego.
Moim zdaniem jest to niesamowita dawka wiedzy. To, jak, w jakie szczegóły tutaj weszliśmy, jest dla mnie niesamowitą sprawą. Dzięki temu jestem dużo lepszym trenerem.
Świetny poziom merytoryczny wykładowców. Generalnie na każdym ze zjazdów dowiedzieliśmy się wielu ciekawych rzeczy i trzeba przyznać, że takie jednak dwudniowe tutaj zgrupowanie, gdzie i od wykładowców czerpiemy wiedzę, i od siebie nawzajem studentów, bardzo, bardzo mocne, bardzo wszystkim polecam.
Zapraszam wszystkich na trzecią edycję studiów podyplomowych Rozumienia Gry. Ogromna dawka wiedzy przekazana przez prelegentów i bardzo wysoki poziom merytoryczny wszystkich studentów. Zapraszam.